Dzisiaj została sformalizowana ta współpraca, zostało podpisane porozumienie. Mnie to niezmiernie cieszy, ponieważ o wzajemne relacje, wzajemne jak gdyby formy współpracy zabiegam od lat. Przypomnę, że agencja wypracowała kilka takich porozumień, jednych z Fundacją Qualivita z siedzibą w Sienie. Współpracujemy z Zrzeszeniem Krain Górskich. Na dziś mamy powiat Primera, zlokalizowany w regionie Trentino. 8 gmin, przypomnę. Także myślę, że ciekawy obszar, ciekawy partner do współpracy. Mają też kilka produktów regionalnych. Zapewne w najbliższych targach piątych jubileuszowych w sierpniu wzbogacą naszą ofertę targową, ale też pokażą ludziom troszeczkę dziedzictwa włoskiego. Dziedzictwa z, przypomnę, z północy Włoch, to jest północno-wschodnia strona Włoch. No myślę, że efekty współpracy, czy jak gdyby rola współpracy polega na tym, żeby się wzajemnie wymieniać i doświadczeniami, czyli tymi doświadczeniami w formie komputerowej, czyli w sieci, ale też doświadczeniami fizycznie odwiedzając regiony. Dla mnie jest niezmiernie ważny moment i element współpracy, żeby nasi twórcy ludowi jeździli, poznawali, żeby zobaczyli, jak produkty europejskie, w tym włoskie, są opakowane, jak się je dystrybuuje. Tamte doświadczenia są znacznie większe. Tam możemy się uczyć, jak zbudować po prostu wielki rynek i dystrybucję dla produkcji rolnej czy produktów regionalnych.